Witajcie kochani, witam Was z drugiego dnia Mille Miglia z przepięknej, malowniczej wioski Ottima. Offida. Offida, pani poprawiła Offida. Małej, przepięknej, malowniczej wioski, która jest, czy mieściny w zasadzie miasteczka, które jest na wysokości Rzymu. Jesteśmy w trakcie drugiego dnia Mille Miglia. Jest godzina 13, 13:30 i tak naprawdę dopiero zaczynamy dzień, bo pierwsze pół dnia próbowaliśmy dogonić stawkę, zamiast jechać malowniczymi drogami. Nadrobiliśmy trochę autostradą i jesteśmy tutaj, czekamy na pierwsze auta z Ferrari Tribute, w tym na polskie F40. Wczorajszy dzień był trochę zwariowany dla nas, tak naprawdę staraliśmy się dogonić peleton, zobaczyć cokolwiek. Finalnie z samego Mille nie zobaczyliśmy prawie nic, ale złapaliśmy Supercars Owner Circle, ekipę z Disco Volante, z DB11, z Ferrari 250 SWB GT Berlinetta, z odkrytym Lotusem, z 911, Speedsterem i kilkoma innymi fajnymi autami. I wieczorem, tak jak widzieliście we wczorajszym filmie, złapaliśmy na postoju już Ferrari Tribute z autami, które tam stały i które mogliśmy sobie zobaczyć. Dzisiaj mam nadzieję, że uda nam się złapać dużo więcej malowniczych, ciekawych i przepięknych widoków, zrobić super zdjęcia, nagrać fajne filmy i tak, abym mógł Wam jak najbardziej przybliżyć cały klimat i atmosferę Mille, to co jest przepięknego w tym evencie, w tym wyścigu. Też niesamowitym evencie w tym roku. No, ze względu na sytuację covidową i wirusową jest to chyba jedyny tak duży event w ogóle na świecie, który się odbywa. Sam fakt, że impreza idzie, jest już dość niesamowity. Mamy prawie 100 uczestników w Ferrari Tribute i prawie 400 aut w głównym Mille Miglia. Cel dzisiejszego dnia? Dojechać do Wiecznego Miasta, czyli do Rzymu. Pierwsze ekipy są tam spodziewane <laughs> około godziny 20, 21. Wystartowali chwilę przed godziną 6. Dla uczestników mega intensywny dzień. My trochę sobie skracamy, a niektóre odcinki nadrabiamy autostradą i mamy jednak dużo wygodniejszy środek transportu, nowoczesny samochód z podgrzewanymi siedzeniami, klimą, zamknięty, cichy, w ogóle bajka. Chłopaki, reszta ekip i dziewczyny mają samochody dużo mniej komfortowe, ale wciąż sobie radzą. I cóż, czekamy na pierwsze auta. Zapraszam.
To, co widzicie za moimi plecami tam na dole, to przerwa lunchowa Ferrari Tribute. Jesteśmy w Ascoli Piceno, takiej małej włoskiej miejscowości. Jeśli myślicie, że wczorajsza scena z Ferrarkami zaparkowanymi przy ulicy była kozacka, to to, co widzimy tam na dole, jest moim zdaniem zdecydowanie lepsze. Jak widzicie, cały plac wypchany jest po prostu autami od 488 Pista, których jest to po prostu multum, przez polską F40, Monza SP1, SP2, 512 BB, Scuderię, Scuderię 16M czy inne kozackie auta Ferrari.
Jak widzieliście, dojechaliśmy tutaj kapitalnymi, krętymi drogami. Staraliśmy chociaż chwilę utrzymać się za F40. No niestety jakby tempo tamtej maszyny jest dużo, dużo lepsze na takich małych włoskich drogach niż tego, co my jesteśmy w stanie za nimi zrobić. Tymczasem cieszmy się tym widokiem i lecimy dalej. Tak właśnie wygląda Mille Miglia.
Vanessa è top!
Ekipa chyba już powoli skończyła lunch, ten mały postój. Jak widzicie, za moimi plecami samochody właśnie ruszają. W eskorcie policji będą starały się wydostać teraz z miasta i ruszyć na dalszą trasę do Rzymu, do wiecznego miasta. Tak właśnie wygląda przecudowna, przewspaniała Mille Miglia. Zaraz zobaczymy. Dobra, szerokości mobilki. Ależ to chodzi, to jest niemożliwe. Lecimy dalej. Korzystając jeszcze z ostatnich promieni słońca, zostawiliśmy Ferrarki, pozwoliliśmy sobie jechać dalej i teraz próbujemy cofnąć się na trasie i dojechać do Mille Miglia, czyli klasyków. Tam leci prawie 400 samochodów, więc kogoś na pewno spotkamy. I to, na czym mi teraz zależy, to to, żebyśmy mogli ich złapać w przepięknym zachodzącym słońcu, w tej takiej włoskiej jesieni z pięknymi kolorami i lecieć do Rzymu, tak żeby zdążyć dojechać tam na wieczór na jakąś dobrą kolację i przede wszystkim dobrą włoską kawę.
Słuchajcie, nie da się, po prostu nie da się znaleźć piękniejszej i fajniejszej imprezy niż Mille Miglia imprezy towarzyszące. Widok tych samochodów w pełni sprawnych, działających, walczących na trasie, w tych przepięknych, przecudownych włoskich miastach, jest po prostu coś niesamowitego. Jeśli kiedykolwiek będziecie mieli okazję tego doświadczyć, to gorąco, gorąco, gorąco polecam. Ja bawię się absolutnie niesamowicie, jestem po prostu zafascynowany. Dźwięk jeszcze słyszycie, widok widzicie, to czego nie jestem w stanie wam przekazać, to zapach tych samochodów, spalonej benzyny, tych spalin wymieszanych z olejem, z paliwem. To jest coś niesamowitego, coś pięknego, coś co buduje klimat. Wybaczcie, że jestem tak zakręcony, ale po prostu dzieje się naprawdę dużo. Auta przyjeżdżają stamtąd, objeżdżają całą tą przepiękną Ofidę, to miasto, w którym byliśmy na początku dzisiaj rano. I wyjeżdżają z drugiej strony, lecąc dalej w stronę lunchu i w stronę Rzymu. Za chwilę się spakujemy i polecimy za nimi krętymi drogami w dół, żeby zobaczyć, co dzieje się dalej. Niemożliwe jest. Jak widzicie, jest generalnie chyli się ku zachodowi. Coś pięknego! A przed nimi jeszcze pół dnia drogi. Oni będą w Rzymie około północy. Co znaczy, że resztę trasy będą pokonywali już po zmroku, bo jak widzicie, za chwilę zobaczcie, jak wam pokażę. Generalnie słońce chyli się już ku zachodowi i robi się po prostu ciemno. Więc na pewno nie będą mieli łatwo. My też się zapakujemy, ruszamy w dalszą drogę, pakujemy się do samochodu, żeby też w miarę sensownej porze dojechać. Spróbujemy jeszcze z trasy coś nagrać i coś jeszcze złapać.
Ciao Nico!
I polacchi a Roma hanno fatto grandi cose. Bene arrivati. Evviva! Allora, invece adesso abbiamo una Fiat 8V.
I my za tym całym konwojem po prostu.
Dojechaliśmy do Rzymu dość późno po zmroku, chwilę przed godziną 10. Udało nam się złapać jeszcze kilka samochodów z Mille wpadających do miasta i przejeżdżających w małej eskorcie policyjnej przez przepiękne i malownicze centrum Rzymu, centrum tego wiecznego miasta. To był dość długi <laughs> dzień, dość intensywny. Broń Boże, nie chcę narzekać, ale jesteśmy już trochę zmęczeni, padnięci. Kładę się spać, chcemy złapać dosłownie kilka godzin snu, bo jutro czeka nas najdłuższy etap Mille. Będziemy lecieć z Rzymu aż na północ do Parmy. Spodziewamy się dość przede wszystkim przepięknych widoków, bardzo malowniczych, ale w drugiej części dnia po zmroku może się okazać, że spotkają nas nieciekawe warunki atmosferyczne, do tego zmrok, do tego ciemno, więc na pewno będzie się działo. Na dzisiaj to wszystko. Tak jak wspomniałem, lecę się położyć, złapać chociaż kilka godzin snu i jutro lecimy dalej. Do zobaczenia.